Nie mogę tutaj wpaść. Gdzie jest piesek? Piesek, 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 dobry piesek! No siemaneczko, witam wszystkich. Mateusz z tej strony przed państwem Die Young. Jak ja się jaram niemiłosiernie na widok tej gry. Tyle czekałem, aż twórcy mi ją wyślą i wreszcie Indiegala mi wysłała grę. Jestem bardzo im za to wdzięczny. I moi drodzy, ja zaczynam, poopowiadam wam, o co w tej grze chodzi już w trakcie całej rozgrywki. To jesteśmy my.
I was born into the high life.
No dobra, zobaczymy, co tu jest napisane.
I always liked to exceed, always loved strong sensations.
Kochała, wiecie, brawurowe akcje.
I experimented with everything.
Eksperymentowała ze wszystkim, dlatego wciągała.
I was never an addict, just more an adrenaline junkie.
Nie była uzależniona.
My crowd was always the people living on the edge.
Nie. O, coś już się tak powoli.
Still, nothing could have prepared me for what happened on that island.
Dokładnie, jesteśmy na takiej tajemniczej wyspie. Ludzie, jesteśmy na tajemniczej wyspie.
It was supposed to be the joyride of the summer.
To miała być super wycieczka.
Rashid said it was all a done deal. He said we'd rule the beach after.
Będziemy rządzić wyspą, plażą.
He had no idea what we're headed into. Nightmares have a way of just happening.
Nie mieliśmy pojęcia, na co się porywamy.
Everything was a blur, but I was sure of it.
Wszystko było rozmazane, ale byłam pewna.
I'd been buried alive.
Zostałam pochowana żywcem. Umrzyj, młodo, dzidziwko. Właśnie to jest ta gra. Jesteśmy na tajemniczej wyspie, nie wiemy, co my tam robimy. Nie wiemy, dlaczego to się wszystko stało.
I feel dizzy. Where am I? My throat hurts.
I goni nas jakiś popieprzony psychopata, jak w Hello Neighbor prawie.
Water. I need water.
Potrzebuję wody. Jesteśmy lożką oczywiście. <clears throat> No i dobra.
Hey! Hey! Help me!
Pomocy!
What the fuck?
Pomocy!
What's that?
Co do kurwy nędzy. Przepraszam, muszę tłumaczyć, no. Co to? I to jest jakaś mapa nam spada. Ogólnie gra jest wciąż tworzona, nie? To jest early access, mocno, mocno początkowy, więc nie zrażajcie się, jeżeli coś będzie wyglądało źle. Dobra, i my możemy się wspinać oczywiście. Dobra, troszkę za bardzo. Czekajcie, tutaj raczej. O, wow, nawet fajnie to wygląda. Teraz tutaj. Ha! Ona tak jakby robiła kupę trochę. Ha! Nie no dobra, nikt tak nie robi kupy. Czy na to mogę wskoczyć? Hehe, nie. No dobra, to jest nasza mapa, tak wyglądamy. Jesteśmy taką jakąś spłakaną lożką. Zobaczcie, w ogóle jej strasznie łzy ciekną. Escape from here, no jasne. Examine the map, no staram się. O, tutaj są jakieś doki. To jest ta mapa, którą dostaliśmy. Czyli jesteśmy tutaj, musimy się dostać tutaj i wyjście jest tutaj. Czy wieża jest tutaj jakaś? Dunno. Alamusy dupa cicho. Tyle jest powiedziane. Dobra, ja się jaram tak niemożliwie. Widziałem gameplay z tego i to wygląda naprawdę, naprawdę przeepicko.
Czy... Czekajcie, no dobra, tutaj mogę wskoczyć normalnie i się stąd wydostać. Tylko gdzie jest następny? A tutaj, tego chyba nie zauważyłem. Proszę, jaka ona jest masakryczna. Jaka ona jest dobra. No i grafika też jest bardzo ładna, tak by the way.
Thought it would die down there.
Jezus Maria, no zobaczcie, kto to przepchnął.
Anything.
Przecież to waży z 4 miliardy ton. No nie, będzie takie trochę poryte na dalekie dystanse, ale no jakoś sobie z tym przetrwamy. Hold Alt while running to look back. A, okej, tak to działa. I jest takie spowolnione tempo na moment, że możemy popatrzeć na naszego oprawcę. Dobra, spoko. Możemy zbierać tutaj jakieś owocki, jeżeli jesteśmy głodni. Spoko. Nie mamy 60 FPS-ów, ale... Jezus, co to jest? Tam jest piesek. Piesek! Piesek! Piesek mnie goni! W dupę jeża, gryzie mnie! Gdzie on jest? Dobra, zgubiłem go? Nie, nie widzę, dobra, mniejsza z nim. Ale grafika i takie miejsce ogólnie, w którym się znajdujemy w tej grze, mi się bardzo podoba. O Jezus Maria. O Jezu! Przeskoczysz to, przeskoczysz to, przeskoczysz to? Dobrze, elo, psie, najgorszy. I co, nie złapiesz mnie? Zerwałem coś. Jakiś kwiatek. Zajebiście, dobra, jesteśmy gonieni. Ale udało nam się uciec. Dobra, piesek gdzieś sobie poszedł. Podoba mi się to miejsce, jest bardzo, bardzo ładne. Dobra, tutaj można craftować. Niestety nie możemy się bronić. Tutaj nie ma czegoś takiego jak bronienie się. My jako jedyna rzecz, jaką możemy zrobić, to jest ucieczka. Tak? O, aż sobie... Aż mi się odbiło, no. Healing powder. No możemy sobie zbudować, ale nie, nie mamy tyle kwiatków. O Jezus, mam czkawkę pomocy. Dobra, mniejsza z tym. Oż ty kurwa w życiu. To jest nasz hello neighbor, tak? To jest nasz sąsiad. Co to jest za skurczybyk? Co to jest za frajer? A! A! Przeskakuj. Dobra. Dobra, zrobię mu zajebistego screenka. Dobra, uciekamy. Typek z kosą jakiś zamaskowany brawurowy ninja mnie goni. Dobra, jest daleko, już nam nic nie zrobi. Znowu nas coś... To on nas goni, czy jakiś piesek może? Dobra, idziemy tam. Nie, on nas goni, słyszę jego ruchy. Jest troszkę szybszy pewnie. The Manor Farm. Dobra, znaleźliśmy jakąś miejscówkę. Szybko, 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 tutaj nie ma czasu. Musimy się schować za... No, nie, no jest daleko. Jest tam dopiero. Więc nas nie chase'uje. Dobra, zobaczymy, czy jest więcej takich typów, czy to jest jedyny na tej wyspie, który będzie nas gonił. Dobra, mamy jakieś miejsce. Ja bym się tutaj chętnie udał.
Zamknięte, nie mogę tutaj wejść. Wiele tajemnic. Nie wiadomo, co się dzieje. Gonią nas psy. Goni nas jakiś psychopata w masce. Co począć? Co począć? Ale potrzebuję wody. Find a water source. Jeszcze tutaj woda to jest chyba to niebieskie, nie? Ale nie widzę, żeby to mi spadało. Więc póki co jest może ok. Pozbieram sobie te kwiatki, może zbuduję potem z tego... Znaczy stworzę z tego ten healing powder. Udam się tutaj nad wodę. Jezu, co jakiś czas są takie ścinki FPS-owe, ale mniejsza z tym. Co to jest? Bekonowe drzewo? Bekonowe drzewo. Ojej. Wezmę to. Czy ja też krwawię? Tak, troszkę jestem zakrwawiony. Jaki jesteś słodki. Nazwę cię Romuald. Dobra, Romi. Save. Możemy tutaj zapisać. Okej. Jakie ładne słoneczniki. Jak tutaj jest uroczo. Temple Ruin. Dobra, udajmy się do ruin jakiejś świątyni. I zobaczymy, co może nas tutaj czekać. Akcesoria. Capacity nam zwiększa. Dobra, czyli możemy więcej rzeczy w sobie trzymać. Dzięki temu, że znalazłem ten pasek. Okej. Coś nas goni. Coś nas goni zdecydowanie. Nie wiem tylko skąd. Nie wiem skąd. Nie wiem, spadłem. Nie wiem, co nas goni. Dobra, ten jakiś inny? Nie, ten sam kosiarz śmierci. Dobra, muszę się gdzieś ukryć. Tutaj. Biegnę, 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 biegnę. Dobra, na spokojnie. On nie da sobie rady. Nie da rady sobie. Dobra, goni nas! Nie jest na tyle mądry, co w Hello Neighbor, ale nas i tak goni. Szybka podróż. Czy ja mogę tutaj spaść? No muszę chyba. Wstawaj, szmato! Dobra. Przepraszam za krzyki. Dobra, tam musimy się udać zdecydowanie. Zajebioza. Dobra, jakieś kaktusiki tutaj rosną. Nie! Mam wskoczyć do wody? Mam wskoczyć do wody? Bo raczej nie doskoczę stąd tutaj, ale stąd tutaj jak najbardziej. Więc dobra, no. Zróbmy to, co nam każą. Może da się jakoś tutaj wspiąć. Albo tu? Nie. Tu! Dobra. Chodź, chodź. Dobrze, że jesteś wspinaczkową wariatką. I hopsasa! Zajebioza. Nie no, przejdź sobie na sam koniec. I hopsasa! Dobra. Świetnie. I tutaj wejście na górę jest. I wskakuj! Zajebiście, jaka ona jest gibka. Tylko where now?
Ty, bo mi się energia zaraz skończy. Ja myślę, Mati. Tutaj? No lol, no kto by się... Dobra, tam, szybko. Szybko, energia ci się skończy i spadniesz na 100% tak się stanie. Dobra, czy jesteśmy przy tych zwłokach? Wszystko tutaj ze sobą mamy. Mogę jeszcze raz jego ciało tutaj przejrzeć. No dobra, to jest safe. Dobra, biegnijmy tam. O Jezus. Ogólnie jak są kruki, to podobno oznacza, że gdzieś tam jest przeciwnik. O, widzicie? Tam. Jakby miał jakąś lornetkę. Tam sobie biegnie, widzę go. Dobra, przebiegnę naokoło w takim razie. I udam się z powrotem w tamto miejsce. Myślę, że tam coś znajdziemy. Chociaż mogę najpierw zbadać te ruiny. No, zbadam sobie najpierw ruiny. Bo tutaj może coś być. Po prostu ominąłem to miejsce. Dobra, zejdź na spokojnie. No ja pierdolę! Co za głupia tempa szmata. A no w sumie to było wysoko, dobra. Wezmę to. Czy ja mam ten do kraftowania? Okej. Jak to stworzyć? Okej. Słyszę kruki. I teraz item. Użyj tego. Okej, czy ja tego użyłem? Okej, teraz mogę. No za dużo mnie nie uleczyło, ale okej. Te kruki mi się tu nie podobają. A one... Starling birds will draw nearby enemies. Okej. Czyli, że sprowadzą przeciwników. Te ptaki jak krukają sobie, dobra. Czyli tutaj nic nie ma? No nie powiecie mi, że tutaj nic nie ma. Coś tu musi być. Może na to wejdę? Dobra, no właśnie na to tempa dzido. Dobra, hop. No, wchodź. Może coś stąd będzie widać, jakiegoś... Nie. Oj. Tam coś jest. Widzicie tego grzyba? Ogólnie myślę, że tutaj nie możesz mi nic zrobić, śmieciu. Takie mam wrażenie, że jesteś głupi i masz wszy. Możesz sobie stać tutaj i machać kosą. O ty kurwa gnoju! <laughs> Dobra, pójdę jeszcze raz w to miejsce. Wejdę teraz szybko na górę tych ruin i przeskoczę na ten taki pomniczek, co tam stoi. I tam coś było do wzięcia. Tam coś było. Jestem ciekaw bardzo, co to jest, dlatego teraz mam nadzieję, że mi się... Ojej, nie mogę stąd spać za bardzo. On tam chodzi, widzicie go? Na kucaku sobie przejdę, może mnie nie zauważy. Bo będę musiał przechodzić niedaleko niego. Dobra. Nie lubię być gonionym. Przecież jakoś...
Chociaż jakoś, jak jest dzień, aż tak mnie to nie przeraża. Jak na przykład w Outlaście byłem goniony, to bałem się bardzo. Dobra. Teraz w długą tutaj, zanim mnie zobaczy. Może mi się uda uciec jakoś. Szybko, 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 szybko. Dobra, dawaj. Szlaufiksie, panoramiksie, właź tam. No właź tu! No co za tempa pała! No, mogłabyś, koleżanko? O, dziękuję. Dobra. I teraz weź sobie rozbieg. Aha. No dobra. Walić to w takim razie. Ona ma jakieś problemy ze skokiem. Nie piekło jej to. Ale jak się wspina i chce skoczyć z jednego miejsca na drugie, to przecież kurde jego mać. Ona przelatuje 4 km, a jak stoi na nogach? Nie. Nie dam rady. Dobra. Zeskoczymy sobie tutaj po kamyczkach na spokojnie. I udajmy się z powrotem tu. Zobaczymy, co tam będzie. Łupsasa! No i dobra, lecimy. Teraz nam się uda. Poczekam, aż nasza postać się tutaj odświeży i lecimy. To będzie szybkie wejście. Hopsasa. Hopsasa. Szybko, szybko, szybko. Hopsasa. Przejście tutaj na górę. Hopsasa. Teraz tutaj. Hopsasa. Teraz tu. Hopsasa. I teraz na samą górę. Hopsasa. Jesteśmy. Weszliśmy w jakieś miejsce. Dobra. Coś tutaj jest. Wejście tutaj z powrotem na górę. A. Aha. Czyli zszedłem na dół po to, żeby wejść tam z powrotem. No dobra. Okej, tak może być. Tak może być! Skoczysz tam? Szlaufiksie? Panoramiksie? Could you? Czy nie da, ona nie da rady. Nie no, ona musi dać radę. Po to to tutaj jest. No wskocz tam! Jeszcze brakuje, żebyś spadła. No nie da, ona nie da rady. Ludzie, ona nie wskoczy tam z powrotem. Przecież musi tam wskoczyć. No, no nie da rady, no. Dobra, idę się zabić.
Dobra. Zacznijmy lepiej tutaj myśleć. Staram się udać tutaj. Wejście będzie na górze. Tam widzę już jakiegoś... Z daleka widzę psa. Tam sobie chodzi. Wątpię, żeby mnie wyczuł aż na taką odległość, chociaż tutaj jest bliżej. Ja widzę trzy psy. Trzy psy! Dobra, na spokojnie. Jakoś przejdę obok nich. O, w dupę jeża, goni mnie. Goni mnie piesek! Dobra, nie przeskoczysz tego piesku. Jesteś głupim pieskiem tylko. Ojej! Nie mogę tutaj wpaść. Gdzie jest piesek? Piesek, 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 dobry piesek! Idziemy na spokojnie tutaj. Goni nas piesek, piesek! Dobrze. Everything is fine. Piesek! Wchodź tu, temparuro! Jak ty tu wlazłeś? Kurwa, mało mam czasu, goni mnie piesek. Dobra, inaczej. Udajmy się do tego domostwa pięknego. Może to są ruiny. Albo tamto. Nie wiem, bo wątpię, żeby tamto miejsce to były te ruiny. Okej, no idźmy sobie. Teraz liczę... Jezus, jak się wystraszyłem tego. Teraz liczę, że nic nas nie zabije w jakimś ułamku sekundy. Żaden pies nie będzie mnie gonił. Żaden kurde facet z kosą nie będzie mnie gonił. I będziemy szczęśliwi. Może odkryjemy jakąś kolejną niesamowitą tajemnicę. Dobra. Bo ja póki co jestem bardzo ciekawy, co tutaj się stanie. Podoba mi się motyw, że nie mogę walczyć z nim. Podoba mi się bardzo. Ja lubię uciekać przed czymś w grach. Jest to przerażające, ale mimo wszystko mi się to podoba. Dobra, sprawdzamy ten bliźniak. Okej, co jest w środku? Co to takiego? Przejdziesz pod tym? Dobrze. Super. Teraz tutaj. Tylko nie sprowadź na siebie nieszczęść. Lożko, proszę cię. Raczej nie masz latarki. Dobrze. Bezpiecznie. Coś tutaj leży. Coś tu leży. Kwiatki. I tylko, dobra, wejście na górę. Mhm. I co? I co? Się zabiję pewnie spadając stąd. Nie. No wyszedłem sobie z drugiej strony. Fajna historia.
Co to? Woda. A dobra, mam klikać. Repair the broken pump. Napiję się. Water. Nie mam czym tego naprawić. Spoko, wejdę tutaj jeszcze do tego domku, bo tam byłem tylko w jednym, a w tym nie. Może coś tutaj znajdziemy. O. O, proszę. O, możemy zasejwować grę. Zajebioza. No i dobra. Możemy sobie tutaj progres zobaczyć. Quest, dokumenty. Mhm. Find water source. Znalazłem. Repair the broken pump. Find a wrench. Dobra, musimy znaleźć klucz. Ale to myślę, że zrobimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapki w górę i do następnego. Hej!